Dobra, ten film wywali z kapci każdego żonatego faceta. Prawie każdego. Słuchaj. Gdyby cię kochała, pozwalałaby ci bzykać innym laski. Szczerze, to co za uczciwość i wierność, kiedy nie masz opcji. I to nazywasz miłością? Zastanów się. Zapytaj się kobiety, jakiejkolwiek, czy chciałaby być z facetem, który jest z nią tylko dlatego, że on nie ma innych opcji. Tylko dlatego, że jest jedyną, która dała mu wsadzić od wieków. Czy chciałaby być, czy chciałaby być z takim mężczyzną? Ja zadałem takie pytanie parę razy. Nigdy żadna nie powiedziała, Boże, to takie szlachetne. Nigdy. One chcą playerów. Tylko oczywiście mają taką fantazję pod tytułem, że ja udomowię dzikiego wilka. Oczywiście po tym, jak go udomawiają, to potem zaczyna się, nie wiem, co czuję, nie wiem, kim jestem, czasem wiatrem, czasem szelestem. I wypadła z, z mojego domu, który kiedyś był nasz, a wcześniej był twój. Oczywiście wiem, są różne wyjątkowe sytuacje, ale mówię o standardowych sytuacjach, więc jeżeli ten filmik ciebie nie dotyczy, luzuj poślady. To po pierwsze. Bo się potem nie chce kasować komentarzy, yy, które nic nie wnoszą. Więc tak. Tak szczerze, powiedz sobie. Siedzisz ze swoją babą tylko dlatego, bo ją kochasz? Czy tylko dlatego, że taniej jest z nią siedzieć, niż od niej odejść? Czy to jest miłość? Czy miłość polega na tym, że dusisz sam siebie w imię jakiegoś pieprzonego obowiązku, zasłaniając się dziećmi? Nie ma cię, jak będziesz słaby i taki będziesz odwiedzał. Po prostu, no, tak to działa. Bo oddanie serca rodzinie nie jest już gwarancją niczego, ponieważ kobiety mają już tyle opcji, że to, czy będziesz na każde zawołanie, będziesz usłużny, kochany, to nie jest gwarancją już. Niestety dalej, jeżeli chcesz być atrakcyjny dla kobiety, to musisz podobać się innym kobietom i musisz umieć to robić. One ci to nie powiedzą, bo to jest wbrew ich interesom. A one chcą mężczyzny, który podoba się innym kobietom. Chcą go. Chcą go mieć. Dlatego, że on podoba się innym kobietom. Kobiety nie chcą mężczyzn, który się nikomu nie podoba, więc jak chcesz zadbać o swój przyszły związek, naucz się podobać wielu kobietom. Mogę cię tego nauczyć. Link poniżej.